Węże, żółwie, pająki, króliki i oczywiście psy i koty gościły na specjalnej lekcji w Kołobrzeskiej Piątce. Spotkanie zostało zorganizowane w ramach Światowego Dnia Zwierząt.
W szkole chcieliśmy zorganizować z, wraz z uczniami e, święto zwierząt, żeby pokazali, jakie zwierzątka dzieci mają w swoich domach, a są to różne zwierzęta, których się nawet nie możemy czasami spodziewać, e, takie jak pająki, węże, e, poza oficjalnie no, psami czy kotami, e, królikami. E, to naprawdę dzieci potrafią mieć fantazję co do posiadanych zwierząt.
Dzieci i rodzice. A skąd w ogóle pomysł, żeby takie zorganizować spotkanie?
Pomysł wyszedł też od Parlamentu Uczniowskiego. Uczniowie byli tutaj też częścią tego pomysłu. Samo święto staramy się organizować co roku, żeby dzieci nauczyć i pokazać im, że każde zwierzę wymaga opieki, szacunku i zaangażowania czasu, że osoby, które będą przedstawiać później te zwierzęta, będą opowiadać o nich i ile czasu zajmuje taka opieka nad zwierzątkami.
To jest królik polski, ale ma futerko baranek.
Królik polski, ale ma barankowe futerko. Jak się nazywa?
Tuptuś.
O, bardzo słodko. Powiesz mi, powiedz mi, jak się nim zajmujesz na co dzień? Jak go karmisz? Czy musisz go czesać, kąpać?
Myję mu łapki po spacerze.
Myjemy łapki po spacerze, coś jeszcze?
Je karmę, bawię się z nim.
Wodne żółwi, które więcej w wodzie prowadzą czasu.
Kto się nimi zajmuje i co one jedzą? Czy bardziej ty, czy mama?
No, bardziej ja im zajmuję się. Jedzą także tam specjalną karmę i takie suszone krewetki małe.
Jakaś taka złota rada dla osoby, która chciałaby takiego żółwia mieć w domu.
Duże akwarium. I, i często wyprowadzić ich na spacer na przykład, bo <clears throat> kiedy długo w akwariumie siedzą, to nie wiem, potem są nieaktywni i no, mają taki nastrój źle.
To jest żółw grecki, ma dwa lata. Ogólnie żyje bardzo długo, bo sto, około sto pięćdziesiąt lat. Je rośliny i karmę. Trzeba go kąpać mniej więcej co tydzień, wychodzić z nim na spacer.
Wąż się nazywa Kora. Mam taki pomysł, bo po prostu lubię węża.
Powiedz mi tak, mnie trochę przeraża. Yy, Powiedz mi, czy twoją mamę nie krępuje, że chciałbyś, że trzymasz sobie w domu węża?
Nie, ona sama się spytała, czy chce węża. Jego myszami, też czasami dużymi, małymi, zależy jakie, no, jak długo nie będzie mnie w domu, albo no.
Jak często musi jeść?
Małe co tydzień, a duże co miesiąc. To są akurat mopsy.
Bela ma, Bela ma sześć lat, a Timo ma pięć.
Widzę, że one są bardzo ruchliwe. Jak się na nimi, z nimi obchodzisz na co dzień? Wyprowadzasz ich często na spacer, bardziej lubią leżeć na kanapie, lubią smaczki.
No, akurat lubię bardzo, ale jak już jeżeli chodzi o jedzenie z miski, no to nie, już mniej. Najpierw trzeba wszystko przygotować i się dowiedzieć, czy... <laughs> Najpierw trzeba się przygotować ten, ten, wszystko trzeba przygotować spanie, trzeba się dowiedzieć, czy mają jakieś alergie, bo jeśli mają, to od razu trzeba przygotować alergię, taką karmę, którą mogą jeść.
Co ona lubi najbardziej? To chyba jakiś młody piesek, szczeniaczek, tak?
Tak, ma pięć miesięcy.
Uczysz go jakoś? Tresujesz?
No tak, ale na razie tylko umie siad.
Jaką ty masz papuszkę?
Lemona.
Lemona. Widzę, że nazwa jest dość wymowna i pasuje do jego wyglądu.
On... Tak, tylko on lubi się kąpać, jeść jajka, jabłko, zelenka i lubi się kąpać bardzo.
Co to są za papuszki, wiesz może?
Tak, to polskie.
O, super! Jak się nimi zajmujesz?
Ja im nasypam jedzenie i wymywam kupę.
To jest genikulata, to jest inaczej białokolanowiec. Yy, on już ma sześć lat, a wzięło się to stąd, dlatego że mój tata zawsze lubił egzotyczne zwierzęta i no, interesował się biologią bardzo. I przez to ten. I zawsze lubiłem zawsze takie też egzotyczne zwierzęta, dlatego miałem też inne takie skorpiony, miałem, miałem warany, to jest taka jaszczurka wielka, piranie mam jeszcze w domu. Karmienie może być raz tylko w tygodniu, więc tylko trzeba karaczanami ten. Te mniejsze, jak mam tego mniejszego, jak mam tego mniejszego, to można koniki polne, ale koniki polne można łapać, jak jest ciepło. Tego trzeba akurat karaczanami, które trzeba kupować.
Jaką masz złotą radę dla osoby, która chciałaby zacząć hodować w domu pająki?
No ogólnie najpierw zacząć według mnie od nie bardzo jadowitych, no bo każdy pająk ma swoją tam jadowitość. No ja akurat chciałem takie na początku już pająki bardzo jadowite, ale według mnie można bardzo jadowite, jakby się ich nie chciało na rękę, no ale mój tata nie chciał z tym ryzykować.
Z okazji Światowego Dnia Zwierząt na szkolnym korytarzu powstała również galeria ciekawostek o zwierzętach z różnych zakątków świata, która wzbudziła duże zainteresowanie wśród uczniów i nauczycieli.